Taki prankster.
Jak się zesrali.
Ale że runda jest?
O, pierwszy kill.
Okej.
Już nie ma rundy.
<laughs> No jak widać, dla niektórych już nie ma rundy. Wchodzę sobie normalnie, znaczy w sensie byłem w kafeterii, w prawym górnym rogu robiłem przesył. I sobie poszedłem do admina przesunąć kartę i dosłownie za stoliczka dupcia Natrixa wystawała jeszcze nieletnia i no generalnie ktoś go tyśnął i tam leżał sobie biedak nagi. Więc kto był taki...
Tak, byłeś tam
Co?
Pewnie przepołowiony.
Czy ktoś jeszcze był w adminie?
No nie.
O.
No biegłem do admina, <laughs> tak, ona będzie na mnie, bo Natrix zginął! Jezus Maria!
Dobra, ja bym chciał tylko powiedzieć, żeby nie było, że na starcie pierwszej rundy i całej gierki jest jakieś 5 albo nie wiem ileś sekund cooldownu, bardzo mało, więc można szybko zrobić pierwszego fraga.
Dobra, ja
Możliwe, że ktoś, nie wiem, możliwe, że ktoś po prostu pobiegł od razu do admina, zabił i uciekł.
że ja byłem po lewej stronie, teraz robiłem sobie Simon Says w reaktorze i idąc w lewą stronę mijałem chyba mini jeepa, który wbiegał sobie do medbaya bodajże.
To ja chyba z Wpadką i Witroxem byliśmy w nawigacji.
Tak.
Nie wiem, czy ktoś jeszcze z nami tam był.
Ja wbiegałem. Dopiero.
Wpadka też biegała.
Ja byłem o dwa, potem byłem w nawigacji.
Wpadka o dziwo, no bardzo szybko biegała do nawigacji od dołu.
Nie, ja nie wbiegałam od dołu, ja byłam, przeszłam od góry i byłam na dole na chwilę, ale się cofnęłam na górę, bo zobaczyłam, że mam jednego taska u góry jeszcze.
od strony
I cofnęłam się do
Nie widziałem cię przy O2. A byłem przy O2, miałem tam taski.
No dobrze, ale byłeś przy O2, ja wtedy przyszłam na dół, w sensie mogliśmy się tam minąć, to była masa ludzi. Teraz szłam od dołu, ale tak...
No, dużo ludzi było po prawej stronie.
Ale wiesz, Witrox, że generalnie jak jesteś w O2, to nie widzisz korytarza na naszym zasięgu?
Ale widać... Nie, widać wejście. Widać wejście do...
Ale nie, jak siedzisz przy liściach albo przy wyrzucaniu, to nie widzisz wejścia. Jak ktoś pójdzie prawą ścianą sobie, to nie widać. Więc coś mi tu śmierdzi, że kurde... Albo może masz zasięg za duży, kolego.
No, ta. Przyznaj się, dlaczego zabiłeś Natrixa od razu.
Nie zabiłem Natrixa, Boże, naprawdę. Takich to ja nie
Dobra, czyli generalnie jest
ktoś mógł szybko czmychnąć wentem.
Jest to albo wpadka i czmychnęła se wentem i pobiegł to tam na prawo, albo jest to Zinord, który przyszedł, zabił i zgłosił, chociaż to nie. Znaczy no to jest Zinord,
Dla mnie w gronie podejrzanych jest Witrox z ogromnym zasięgiem, ale jest to pierwsza runda i pamiętajcie, że jeszcze do admina można czmychnąć do kafeterii, z powrotem się cofnąć, ale to tak tylko mówię. I osoby, które były... Tak.
No, taki zdziwiony jesteś, jakbyś... Tak. Nie zabijaj
Rzeczywiście.
Nie wiem, dziwne to jest dla mnie, że Witrox widzi takie rzeczy nagle, przypominają mu się z czasem. O, Gary.
<laughs> Okej, sytuacja jest taka, że zgasło światło właśnie. Ja sobie pobiegłem do reaktora, żeby zrobić cyferki i totalnie nie widziałem nikogo poza upadającym ciałem Rosika. <laughs> Totalnie.
Które zabiłeś.
Nie zabiłem go! Po prostu widziałem ciało, które upadało. Totalnie kość zaczęła wystawać i leciało ciało w dół. Robiło takie siu! To już nie było młode ciało, to już było bardzo stare ciało.
Wow.
Więc generalnie, no... To nie ja! <laughs> Żeby nie było.
To czemu nie pobiegłeś dalej zobaczyć, kto to?
No totalnie światło zgasło, nie będę biegał dookoła, bo ta osoba nie ma zgaszonego światła i mogę sobie uciekać ode mnie.
A nie widziałeś przypadkiem może Wenta czy coś?
Siema Janowy.
Nie.
Skoro był
Siema,
Gdzie
Dobra.
To raczej nikt nie wskoczył do Wenta.
Znaczy, ktoś musiał przebiec albo w sensie ja podbiegłem sobie w lewo, w stronę tych pamięciówki i od razu odbiłem w górę do cyferek, żeby zrobić cyferki.
Jak ja
I upadało ciało przy cyferkach, czyli ktoś albo sobie od razu spierdzielił w prawo, albo spierdzielił w górę i naokoło mnie, żeby mnie uniknąć.
Dobra.
Ale to nie byłem ja.
Ja mogę powiedzieć, że byłem przed chwilą jeszcze z Tomkiem mini-jeepem w nawigacji, więc to raczej nie są oni, nie zdążyliby raczej dobiec aż do...
Tak,
No ja skończyłem.
Żołek był w nawigacji. Nie, nie nawigacji, czekaj, co?
Ja byłem...
To był żółwek nawigacji.
Ja chcę powiedzieć, a kto teraz umarł?
Kim ja byłem w adminie?
Rosik, tak?
Ze mną chyba.
Czy ja przypadkiem nie byłam jakieś 15-20 sekund temu, może 15 sekund temu w elektrycznym z Zinortem i Rosikiem?
A.
Tak, byliśmy i ty sobie poszłaś w dół, a ja z Rosikiem dalej klepałem zadania. Później widziałem, że biegniesz w górę, tak, bo biegłem do benzynkę wlać, widziałem, że biegłaś w górę, ale wydaje...
No bo ja sobie poszłam stamtąd. Czyli ja cię zostawiłam z Rosikiem.
Nie, a nie, posłuchaj, posłuchaj mnie, posłuchaj mnie.
Oj, oj, oj.
Tatka, wybiegłem z elektryka z Rosikiem, ty wybiegłaś z nami i pobiegłaś na górę pierwsza z Rosikiem, ale po chwili wróciłaś na dół
I co się stało?
Tak.
Chyba.
Tak.
Tak mi się wydaje. Bo ja robiłem ten dziwny suwaczek, co jest w lewym dolnym. I pobiegłem na górę i chyba cię minąłem po drodze, ale nie zdążyłabyś.
A jak wróciłam na dół i mnie minąłeś? <laughs> Co jest?
Co?
To ile razy ja tam przebiegałam?
<laughs> W sensie, ja zrobiłem suwaczek, pobiegłem do góry do reaktora i wydaje mi się, że cię minąłem, jak zbiegałaś w dół, ale to nie mogłaś być ty, bo ciało dopiero upadało!
Nie. Ades.
I to nie byłem też ja!
No nie wiem.
Ale widziałeś, gdzie było dokładnie ciało? Może na wencie, czy nie było na wencie?
Nie było, było przy cyferkach, ile razy mam powtarzać?
No to przy cyferkach jest went.
Nie, dla mnie, ja zostawiłam Zinorta z
Nie, went jest po prawej, went jest po prawej, od wejścia od razu po prawej, na górze i na dole.
No tak, ale właśnie went jest przy cyferkach.
Bliżej wyjścia.
No na górze i na dole, czyli przy cyferkach.
Tak? A nie bliżej wejścia?
Sobie zobacz wpadkę. Nie. Sobie zobacz
Ale to nie mogła być wpadka, bo wpadka mnie mijała w korytarzu i nie zdążyłaby po prostu dobiec do reaktora, zabić i jeszcze to ciało by upadało 20 sekund.
Nie, wydaje mi się, że na samej górze. No jeśli...
Znaczy, przede wszystkim to nie byłam ja.
Nie wiem, ja skipuję, jeszcze wolno.
A chwilę ze dwóch.
Znaczy, imo to jest Zinort, ale nie wiem czemu. Może chciał zwentować i niechcący zgłosił? Takie tylko z mojej strony.
Tak mogło być.
S. Trzeba w końcu tę kartę zrobić. Aaaa!
Oj, wpadka,
Widziałam to, widziałam to, widziałam to, widziałam to, widziałam to.
Coś się nie udało, wpadka.
Dobra.
Okej, dobra, po kolei, Mini Jeep, zgłosiłeś, co się stało.
Powiem tak. Robiłem kabelki przy kamerkach. Widzę żółwka, który biega na kamerki i później się cofa do reaktora.
Halo jest.
Wiedziałem, że wpadka jest w reaktorze i że jest podejrzana. Pobiegłem trochę na dół, później się wróciłem, a tam wpadka stoi z żółwkiem. Znaczy żółwek już nie stoi, tylko leży.
Ja nie stałam, ja tam minęliśmy się w korytarzu dosłownie. Mini Jeep zabił żółwka bodajże.
Musi pomyśleć.
Co?
Musisz pomyśleć, co powiedzieć.
Nie, wpadka tak ma po prostu.
Okej, no dobra, to zawołtujcie na mnie, proszę bardzo, tylko że to jest
Nie, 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 ja ci akurat ufam, bo w poprzedniej naprawdę nie było opcji, żebyś zabiła, a tam nikogo innego nie było, a miałaś opcję zabić i tak samo miałaś opcję zabić mnie, jak byliśmy przez chwilę sami w elektryku, więc...
A w jakim miejscu dokładnie leżało ciało?
Przy Simon mówi, przy tym, tymi kwadracikami.
Mini się zesrał, bo zobaczył, że że ja też tam jestem. Nie wiem, czy mnie nie zauważył wcześniej, że czy nie byłam w jego zasięgu. W każdym bądź razie zabił i zgłosił, no i cała historia. Zastanawiam się, gdzie był w poprzedniej rundzie, bo w poprzedniej rundzie też był tam po lewo przecież kill, tak mi się wydaje.
Byłem po prawo.
No to ciekawe,
To ja się
Wtedy był...
jak ktoś się
wtrącę.
Znaczy w poprzedniej rundzie mógł być ktoś inny, no bo mamy cały czas
potwierdzał wtedy?
Ja?
dwóch impostorów, których nie wyrzuciliśmy.
A mamy cały czas dwóch.
Jedynie kogo widziałem najbliżej... A gdzie było w ogóle ciało?
Nie, to w reaktorze.
W reaktorze.
No to najbliżej kogo widziałem, najbliżej reaktora, to Itola przy elektryku, wpadkę i ja, ale ja pobiegłem na prawo, a wpadka z Itolem na lewo.
Chciałem powiedzieć, że w momencie zgłoszenia wpadka wybiegała z reaktora i mijała się ze mną.
O!
No, to nie byłam ja.
A ty, czy ty Dobra, to teraz...
Czyli widziałeś, że to nie byłam ja.
No tak, no ale to mogłaś zabić i wyjść, no.
No
Tak
To teraz
nie.
samo on mógł wejść i zabić.
dokładniej.
Nie, nie, nie. No to on zrobił.
Czekajcie, to teraz dokładniej. Itol, czy widziałeś, jak Mini Jeep teraz wbiegał?
Nie, ja tylko widziałem wybiegającą wpadkę.
To...
A ja wbiegającego mini jeepa, pamiętajcie, że są lagi na tej obstronej mapie. Przypominam wam tylko.
Pamiętajcie, że impostor ma większe ten.
Pole widzenia.
Chwila, czy ty Minjip mówiłeś, że widziałeś, jak wpadka zabijała?
No, byłem tak sekundę później, jak zabiła.
A, czyli jednak nie widziałeś jak ja pierdzielę, jak się plączę w zeznaniach!
Widziałem, jak stoisz na tym...
Nie, no mini jeep.
Próbuję mnie przekrzyczeć, żebym ja nie mógł nic powiedzieć.
Dobrze, dobrze, możecie głosować na mnie, proszę bardzo, możecie oddać głos na kogo uważacie, ale w momencie, kiedy mini jeep jest tak pewny, że widział, jak zabijam, a potem jak widział, jak ja wybiegałam od zabitego ciała, a potem szmere morere, to pozdro mini jeep.
Ja już oddałem swój głos.
Za bardzo próbujesz się bronić.
Nie, nie, pewnie nie będę się bronić, jak mnie oskarżysz, że zabiłam kogoś. Po prostu się nie obronię i wtedy na
Gdzie
A tylko...
pewno...
na tym korytarzu była wpadka? Jak daleko dobiegła?
No tak z zakrętu dosłownie było.
No tak...
Nie, już byłam na korytarzu u mnie.
Nie wiem.
W moim powie byłam już na korytarzu.
Dobra. No fajnie.
No zesrałam, no, a skąd mam wiedzieć, że oni w tej we w te łażą? Trochę musi Gary za mnie porobić rzeczy. Nie mogę zabić Sinorta. Muszę sobie nabrać zaufania.
Zinord mój najlepszy kumpel.
Dobra, dziękuję bardzo, już wiem, kto jest pierwszym impostorem. Na kamerkach sobie siedziałem i patrzyłem razem z Itolem i pewnie Itol to też zauważył. Gary sobie wychodzi normalnie z wenta przy nawigacji przy O2. Dziękuję bardzo, Gary, że tak łatwo się wkopałeś.
Ja nie wchodziłem do żadnego wenta.
Nie wchodziłeś, ale wychodziłeś.
Itol?
Problem taki, że ja nie byłem na kamerkach, tylko pilnowałem Witroxa, żeby ktoś nie dziabnął.
O! No to ładnie, Witrox!
Ale stałeś, ale stałeś.
Nawet nikt nie zginął.
Ale mógł go widzieć, to nie powiedziałem, że nie widział. Że to nie jest tak, że...
Nawet nikt nie zginął. Tak.
Zinord widział, ja tam
Ja uwielbiam w ogóle ten argument.
Tak, ja widziałem,
szedłem z wpadką i Zinord.
Gadałam już u Mandzia o tym, że jak ktoś mówi, że coś widział...
bieg ze mną, on biegł ze mną.
No może widział.
No, Gary biegł ze mną i spadku prawie całą rundę i totalnie jakby Gary miał być, to nie wiem, była sytuacja teraz przy storage'u, że mógłby mnie zabić, bo wpadka była
Czemu ja miałbym wchodzić do tego wenta?
Ale nie minął, jeszcze czas na cooldowna nie minął, więc wiesz.
górą. Jak to nie minął? Minął przecież. No
No
No nie,
spokojnie.
jest ktoś drugi.
jeszcze nie.
Nie wiem.
Nie, ale nikt nawet nie zginął, ja nie miał skąd nawet wyjść z tego wenta. Po takich oskarżeniach, no to Witrox mega stinky cheese. My biegliśmy całą rundę praktycznie
Ja widziałem, to widziałem.
No całą rundę biegaliśmy razem.
razem. No troszkę unlucky Witrox.
Ja widziałem właśnie na tej kamerce w prawym górnym rogu, że owszem Zinord i Wpadka tam się tulali. Gary był troszeczkę za wami, później wy poszliście od razu do Shieldsów. Gary jeszcze nie był w ogóle, nie wychodził z O2 i nagle siup z wenta.
Biegliśmy razem.
I'm ready voted.
Dobrze, sądzę, bo mało zadań już zostało. Nie wyrzuciliśmy jeszcze chyba żadnego impostora, jak dobrze pamiętam.
No.
Więc raczej Witrox jest kimś impostorem i po prostu już
Z wpadką?
Wydaje mi się, że z mini jeepem akurat.
Ale to idąc tą samą logiką,
double kill i...
Nie, akurat mi się wydaje, że z mini jeepem.
Witrox mógłby mnie po prostu zabić i też już byłoby po problemie, więc...
Mu ze mną.
Ja bym mógł zabić łatwo i tole i po prostu wyjść sobie wentem.
Nie wiem.
Idąc dokładnie tą samą logiką, Zinord, co ty mówiłeś.
Ale skoro mówicie, że <laughs> nie minął cooldown, to nie mógł zabić.
No tak.
No tak,
Ale ja widziałem, jak Gary po prostu wychodzi z wenta. I'm ready voted. Tyle.
Nie wiem.
To Zinord, bo jeszcze bronił wpadkę. Tak nagle. O, to mini Jeep.
Znaczy, no bo ty, mini Jeep, jesteś podejrzany od poprzedniej rundy, pragnę zauważyć.
Wpadka też! To czemu nie powiedzieć?
A nie wiem,
O!
Bo z wpadką biegałem całą rundę, jakby chciała, to mnie zabiła kiedy chce.
No.
Byliśmy sami przez początek.
Albo by cię nie zabiła, bo jest podejrzana.
Albo robi sobie alibi też Zinord, no gościu.
Wydaje mi się ogólnie, że wpadka nie powinna widzieć, jeśli mini Jeep zabił, bo stała w takim miejscu, ale to tylko moje takie
No dobrze, a wy też możecie sobie robić alibi.
Dla mnie wpadka jest od pierwszej rundy, no, stinky przez ten vent.
podejrzenie.
Mogłem się mylić, ale no już moment, gdzie sobie wychodziła, a Mini wchodził do reaktora jak mówili, to jest
Nie wiem, ja głosuję na Witroxa, bo mnie oskarża.
O, i teraz nagle...
Nie, ciebie nie oskarżałem. Ale ciebie nie oskarżałem.
Na początku ja.
Tak, teraz będę tak skakał. Tak, ale ciebie od poprzedniej rundy.
Kiedy ja cię oskarżyłem, powiedz
Teraz oskarżyłeś, powiedziałeś mi, że może to ja!
Wyrzuciliśmy Witroxa tylko dlatego, że Zinor powiedział, że to on.
GG.
No, dzięki, że ufacie.
No co robisz?
Słucham? Tomek?
Wpadka, powiedz mi, dlaczego zabiłaś Itola, biednego?
No ja tam stałem i to wyglądało troszkę inaczej.
To nie był Tomek. Dlaczego zabiłeś Itola?
<laughs> Jezu, no znowu wpatka zabiła na oczach.
Zadaj ci pytanie, dlaczego zabiłaś Itola? Odpowiedz mi na to.
Ale Tomek siedzi cicho całe rundy, naprawdę.
Ej, bez kitu.
Ale to już musi być wpatka.
Ja też
Druga osoba?
No ale widzi, uczepiłeś się tej wpadki.
przyjmuję
No bo widzę, jak zabija! Dobra.
Mamy mnie zabić milion razy, to mnie już zabiła!
Nie no, dobrze, powiem jak sytuacja wyglądała w naszej stronie.
No. Dobra, GG, nie wiem.
Nikt nie biegł na górę tego O2 naprawić. My zrobiliśmy najpierw na dole O2 i pobiegliśmy na górę na O2 i czekał tam Tomek już, czy dobiegał, nie wiem gdzie był, kurczę, tak się składa, że nie mam takiego dużego zasięgu, żeby to wiedzieć, ale nagle najpierw wbiegliśmy w trójkę z Rosikiem bodajże, nie, z Itolem, tak? To był Itol? No nie wiem, z kim już biegliśmy wtedy.
Chyba tak.
I wtedy Tomek zabił Itola, bo chyba myślał, że nikt więcej nie dobiegnie z dołu, a my tam dobiegliśmy jeszcze w dwójkę, ja i Gary z dołu, bo robiliśmy O2 na dole. Nie wiem, czy ktoś może potwierdzić, że byliśmy na O2 i to robiliśmy. I zgłosił ciało i oczywiście, że ja jestem teraz podejrzana, no bo ja już miałam sytuację.
No bo zabiłaś go!
No...
Ja pisałem kod i widziałem, jak zabiłaś Itola. Ja trzymam swoje zdanie, więc jesteś tego.
Ja, Tomek, też tam byłem i wydaje mi się, że to ty ciachnąłeś, ale nie jestem w 100% pewny.
impostora.
Dobra, Imo, wywaliliśmy jednego impostora Witroxa, więc możemy skipować.
Imo nie. Ta, skipować.
No ty mówisz nie, ja mówię tak, to jest <laughs> takie same zdanie.
Witrox też mi
Nie wiem, jest chyba trzech impostorów.
A jedną rundę stałem, bo odbieram jedzenie, więc przepraszam.
Wpadka z Zinor, ktoś jeszcze jest.
<laughs> Ktoś jeszcze! Tak, trójka najlepiej, czwórka, piątka.
No bo dwóch może zabijać, a trzeci tylko mówi, że oni nie są.
Co? Co?
Takim...
Ja wiedziałem, że to wpadka, więc głosuję na wpadkę.
Trójka impostorów. Okay.
Powiem.
Nie, moim zdaniem to był Tomek, to nie był Gary na pewno, nie wiem.
Nie wiem, druga sytuacja, gdzie ktoś widzi, że wpadka zabija.
Nie wiem, nie, ja wiem, tak, bo drugi, teraz to została wykorzystana moja poprzednia sytuacja, w której się mini Jeepowi to ulało. No i...
Dobra, GG.
Ulało.
Nie no, ja debilem jestem takim, co ja
Zinor, jak to jest być trzecim impostorem?
Zinor, ty udajesz, Zinor, ty
zrobiłem?
Ale ty Zinor jesteś debilem.
udajesz, naprawdę.
Każdym razem to samo, Zinor, no.
Zinor, co ty robisz?
Piękne to było.
Zinor,
Broń
Nie wiem.
ty udajesz.
zawsze tych dwóch.
Ty udajesz.
Nie no, wpadka po prostu sama grała w tej grze.
Piękne to było.
Mówiłem, że jest trzech.
Ja biegałem, ja nikogo tam nie mogłem znaleźć.
Nie wiem.
Słuchaj, chcieliśmy zrobić dubla, ale się coś zepsuło.
Zinor tu uciekł.
My byśmy wygrali już w tamtym momencie.
Bo ja dwa zrobiłem dolne i przez to ja miałem jeszcze 2 sekundy dodatkowego cooldownu, wiesz.
Ale...
Bo cooldown nie idzie.
A, bo robiłeś to dwa.
Jestem zwykłym randomem, więc mi by się nie uwierzyli, ale...
Tak, ja klikałem tego killa, ale nie mogłem, bo jeszcze mi cooldown leciał.
To ja zepsułam.
Nie mam słów.
Nie no, Zinor,
Mówiłem, że jest
Zepsułam.
wracaj, no.
trzech. Mówiłem, że jest trzech.
Trzech impostorów.